Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co zostawiłem sobie z gupików do dalszej hodowli. A mianowicie są to trzy samce, trzy samice. Te, które najbardziej wpadły mi w oko, miały jakieś tam najbardziej przeze mnie pożądane cechy. No i jak ogólnie zobaczycie, jak to wszystko sobie tutaj u mnie śmiga. Tu, tak jak Wam mówiłem, poprzełapywałem te glonojady, wpuszczona parka, samica z tym samcem. No i w zasadzie były pogody deszczowe jeden dzień i jest ikra i za chwilę to zobaczycie, chociaż jest zawsze z tym problem, ale tam na górze, o jak widzicie w rogu, już jest ikra, także za parę dni, paręnaście powinny pokazać się następne młode glonojady. Tamte, które tu były, zostały w zasadzie całkowicie przełapane do tego zbiornika sto pięć litrów, skąd pójdą sobie dalej w świat. Tak to wygląda tutaj z akwarium z molinezjami i z samcami. Za chwilę pokażę Wam to akwarium obok, gdzie są samice. No i w zasadzie na tą porę tylko samice, bo wszystkie miecze zostały stamtąd też już przełapane do tego innego zbiornika. No i tutaj zbiornik z samicami, jakieś podrostki gupików, które tam udało mi się odłowić ostatnimi czasy. No i też powoli gdzieś tam zaczyna się pokazywać jakiś wybarwiający się samiec, który będzie musiał zmienić zbiornik na ten obok. Na chwilę obecną wszystko ok, ale nie o tym teraz. Korzystając z okazji, chciałem Wam powiedzieć, że komuś się nudzi, tak jak Rybka ostatnio mówi, powstają jakieś fejkowe konta, dlatego sprawdzajcie, kto do Was pisze, bo ostatnio też ode mnie poszły niby jakieś komentarze, a to nie jest moje konto. Ikonka ta sama, nazwa kanału ta sama. Moim zdaniem YouTube powinien z takim czymś robić tak, że jeżeli jest ta sama ikonka i ta sama nazwa kanału, to nie powinno to w ogóle przechodzić i powinno to zostać z miejsca zbanowane, no bo wiadomo, że ktoś podrabia się w jakimś celu pod inny kanał. Także patrzcie uważnie, kto do Was pisze, bo komuś się ewidentnie nudzi i będzie pisać komentarze niby od jakiegoś kanału, a tak naprawdę jest to fejkowe konto. Dobra, przechodzimy do prezentacji tego, co sobie zostawiłem. To teraz już wiecie, czemu tytuł odcinka Gupik w szklance whisky.
Tutaj jak widzicie, no rybki bardzo ruchliwe, dopiero co przełapane do tego naczynia. No oczywiście na dłuższą metę nie powinno się trzymać w takim naczynku rybki, bo jest to naczynie półokrągłe, dlatego nie jest to zbyt dobre, ale na sekundę do prezentacji jak najbardziej, dopóki nie ogarnę sobie innego naczynia może być. No tutaj zostawiłem sobie tego samca z racji tego, że podoba mi się jego ubarwienie, jego wielkość, no i ta płetwa jest już bardziej dłuższa, chodzi mi o tą płetwę grzbietową, niż te ostatnie gupiki, dlatego zdecydowałem się właśnie tego samca sobie zostawić. Jak widać, bardzo żywa rybka. Myślę, że będzie z niego pociecha, aczkolwiek jeszcze do perfekcji mu daleko. A teraz naprzemiennie był samiec, to niech teraz będzie samica. No te samice już u mnie widzieliście, to są samice te od tych granatowych gupików moskiewskich. Mam takich samic chyba ogólnie w tym głównym dwie bądź trzy. Ta będzie albo trzecia, albo czwarta. To jest samica z tego drugiego miotu, a zdecydowałem się ją zostawić, dlatego że wyróżniała się na tle tych samych samic wzrostem, była największa, najbardziej taka żywa, ruchliwa, więc zostawiłem ją sobie dalej. Być może pójdzie w parę z którymś z tych granatowych samcy, no i pokażą się kolejne młode, takie same samice, takie same samce, fajnie by było, ale jak wiecie, nie bawię się w jakieś tam odkładania, parowania i tak dalej, wszystko jest rzucone na żywioł, a co się z tego wymiesza, no to zobaczymy, ale jest tych samcy też bodajże chyba trzy, także jest spora szansa, że akurat któraś z tych samic pójdzie z nimi w parę. Tu kolejny samiec, którego właśnie zdecydowałem się zatrzymać, ale nie chodzi mi akurat u niego ani o górną płetwę, ani o płetwę ogonową, a jedyne co skłoniło mnie do tego, żeby go zatrzymać, to właśnie ubarwienie jego ciała. Bardzo ładnie, równomiernie ubarwione, ładne kolory, trochę taki jakby żółty, przebijający się przez czerwony. No i tam od tyłu ta płetwa ogonowa przyozdobiona tym takim granatem. Jednej, drugiej strony bardzo równomiernie to wygląda, więc myślę, że jest szansa, żeby prędzej czy później doczekać się czegoś ciekawszego, jeżeli chodzi o płetwy, jak i ubarwienie, chociaż to też nie ma najgorsze. Zresztą sami widzicie, ale po prostu to jego ciało jest tak fajnie przyozdobione tymi kolorami, że zdecydowałem się zostawić tego samca dalej. No i będę czekał, aż coś z niego dalej później będzie.
A tutaj kolejna samica, zdecydowanie chyba najspokojniejsza rybka na tej całej prezentacji. A co zadecydowało o tym, że akurat ta samica, no chodzi tutaj mi o tą jej płetwę ogonową, jest dosyć szeroka, ma tego takiego zęba na dole, no i ten górna wygląda tak jak płetwa u rekina, czyli tak zwany rekini ogon. No fajnie to wygląda, daje to rokowania, o teraz jest to dobrze widać, chociaż ten ząb na dole to taki trochę ubytek, ale mimo to ta płetwa jest dosyć szeroka i daje rokowania na to, że reszta samic bądź samców będą właśnie po tej samicy miały ładne, szerokie ogony, dlatego zdecydowałem się właśnie zostawić sobie tą samicę dalej i poczekamy, co będzie po niej, jakie będzie miała młode i czy ta płetwa będzie powtarzalna. Myślę, że tak. Samica, jak widzicie, fajna, zdrowa, zostaje dalej i czekamy, co z tego dalej będzie. A tutaj, jak widzicie, trzeci, już ostatni samiec. O tym, że zostaje, no zadecydowało zdecydowanie to ubarwienie. Bardzo fajny ogon, żywe kolory. Rozpoczęcie tego ogona takim jakby żółtym półkolem, potem przechodzi w ten czerwony, nakrapiany. Ogon też nie jest jakiś najwęższy, ta płetwa górna już też trochę dłuższa, ciało fajnie ubarwione. Widać, że w którymś tam pokoleniu mógł mieć jakiś tam pradziadków Endlera, właśnie po tej takiej charakterystycznej kropce, ale mimo to samiec nie jest jakiś mały, dosyć żywy, ładnie ubarwiony. Chciałbym, żeby właśnie ten ogon się powtarzał. Fajne to jest to przejście, wygląda, jakby ktoś to ręcznie robił. No i co? I dlatego zdecydowałem się, że ten samczyk zostaje. Jest to już trzeci, ostatni samiec, a za chwilę pokażę Wam ostatnią, trzecią samicę. Także z tego drugiego miotu zostawiłem sobie sześć sztuk do dalszej hodowli. No i tutaj rybka numer sześć, co zadecydowało, że akurat ona, no fajna, wyraźna łuska, plus ta płetwa ogonowa fajnie ubarwiona, dosyć wyraźne te kropki nie są takie rozmyte, wiadomo, nie są jakoś idealnie poukładane, ale właśnie u większości tych samic, które są tam w tym zbiorniku z samicami, ten ogon nie wyglądał aż tak atrakcyjnie. Trochę ta krótka płetwa grzbietowa, ale fajny kolorek, powtarzalność mego ogona mogłaby być. Myślę, że fajnie te samice wyglądają z czasem, jeżeli się tam wymieszają z innymi, może też to dać fajny efekt, dlatego zdecydowałem się zostawić sobie tą samicę dalej. Jak widzicie, wszystkie rybki zdrowe, aż rwą się do tego, żeby już opuścić tą szklankę. No i tak się stało. Wszystkie te ryby wylądowały w ogólnym zbiorniku, co za chwilę Wam pokażę.
A tu jeszcze za czym przejdziemy, ostatni połów molinezji, te czarne, dużo większe, trochę dłużej uchowały się w tym zbiorniku między roślinami. No i reszta małych żółtych. Dziwne, że coraz więcej jest żółtych czystych niż tych nakrapianych, mimo tego, że ryby, jak wiecie, u mnie pływają razem, czarne z żółtymi, ale ostatnio zauważam tendencję, że więcej jest typowo żółtej molinezji niż tej takiej nakrapianej. Także coś tam się dzieje również wśród molinezji. No i tutaj, jak widać, gupiki już pływają sobie z mieczykami i z molinezjami w tym moim ogólnym akwarium. Coraz więcej ich się tutaj pokazuje, tak jak mówiłem kiedyś, zdominują zapewne ilość, jeżeli chodzi o rybę. No i tak się dzieje. Na obecną chwilę najwięcej jest gupików, na drugim miejscu molinezje, no i na trzecim miecze, czemu też o tym już mówiłem. Za jakiś czas, jeżeli tylko znajdę trochę czasu, będę sobie chciał podokupywać, pomieszać krew zarówno u tych gupików, a też przydałoby się kilka nowych, świeżych molinezji, jak i mieczyków. Zobaczymy, może się coś uda. Jeżeli mi się uda coś fajnego trafić, to też na pewno zrobię jakiś filmik i wtedy zobaczycie sobie, co tam przywędrowało do mojego zbiornika. No tutaj na razie wszystko ok. Te ryby są dla mnie o tyle bardziej wartościowe, że są to ryby już urodzone u mnie i całkiem inaczej taka ryba się zachowuje niż taka od kogoś, bądź kupna ze sklepu. Jest to ryba urodzona na tej wodzie. Te parametry od samego początku są dla niej mniej więcej te same, no bo wiadomo, że zmieniają tylko zbiorniki, ale swoja ryba to swoja ryba. Myślę, że będzie dużo bardziej odporniejsza niż te kupne i będę miał z niej dużo większą pociechę. Także jak widzicie, tutaj ten samiec, ze względu, którego zostawiłem sobie na jego ciało, bardzo ładnie wygląda. Całkiem inaczej ta ryba się prezentuje w takim świetle. Może następne takie prezentacje będę się starał jakoś przyłożyć tą rybę do szyby, żeby z góry to światło wpadało, bo całkiem inne kolory niż w tej szklance. Całkiem inaczej ta rybka się prezentuje. Jak widzicie, jeszcze gdzieniegdzie narybek molinezji, którego nie udało mi się wyłapać. Natlenianie, no bo wiadomo, na dworze upały, ale jak widać, ryby mają się dobrze, ganiają się, nie stoją gdzieś tam w miejscu, nie łapią tego powietrza, więc woda odpowiednio natleniona, to i temperatura im nie straszna. A tutaj była temperatura około trzydziestu stopni. No jak widać, rybom to nie przeszkadza. No i dobra, w tym odcinku to by było na tyle.
Zobaczymy, jeżeli uda mi się coś ogarnąć nowego. Za jakiś czas wypuszczę kolejny odcinek, wtedy zobaczycie, co tam się u mnie dzieje. No i pamiętajcie, żeby sprawdzać, kto do Was pisze, bo komuś się nudzi i robi fejkowe konta. Także w tym odcinku to by było na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.